Czy ty masz na przykład jakieś traumatyczne wspomnienia e, z tego, jak byłaś nastolatką?
To był tak, bycie nastolatką to był taki trudny i burzliwy okres. Nie spotkałam na swojej drodze tylko dobrych, wspierających i mądrych ludzi, niestety. I, i doświadczyłam wielu rodzajów hejtu, rodzajów przemocy też psychicznej, z czego wtedy nie zdawałam sobie sprawy. Wtedy, jak to się mówi, inne rzeczy uchodziły i bardzo niedobrze, że uchodziły. I bardzo się cieszę, że ten, te czasy się jednak zmieniają i dzisiaj uczymy to młode pokolenie, przynajmniej ja uczę moją córkę, żeby bardzo reagowała na to, kiedy ktoś przekracza jej granice, kiedy ktoś też zachowuje się źle w stosunku do innej osoby, bo milczenie jest również zgodą, więc chciałabym ją wychować na taką świadomą osobę, która rozumie, że te dzisiejsze czasy niosą różne zagrożenia i że, że po prostu warto, warto stanąć po swojej stronie. To jest dowód najwyższej odwagi, stanąć po swojej stronie.